Zapytałam Was ostatnio w jednym poście na Facebooku, o czym byście chcieli posłuchać w tym odcinku. I jak zobaczyłam, że o poezji śpiewanej, to normalnie aż mi się oczy zaświeciły, bo poezja śpiewana to taki gatunek muzyczny, w którym obracam się praktycznie od zawsze i jest moim muzycznym stylem na życie. Także kim jestem, by się Wam sprzeciwiać? Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Poezja śpiewana to taki śmieszny gatunek, który ma tylko jedną, jedyną zasadę i na dodatek nie dotyczy ona muzyki jako takiej. A zasada ta brzmi: poezja śpiewana to gatunek muzyczny, który za warstwę tekstową przyjmuje wiersze napisane wcześniej, niezależnie od muzyki. Czyli jeśli skomponujemy piosenkę do wiersza Słowackiego, to będzie to poezja śpiewana. Ale jeśli już poprosimy poetę, żeby napisał nam tekst do stworzonej wcześniej melodii, to już będzie piosenka poetycka, a nie poezja śpiewana. I tyle. Więcej zasad nie ma. Czyli z każdego innego gatunku muzycznego możemy zrobić poezję śpiewaną, zarówno z jazzu, czy reggae, albo nawet death metalu. Chyba tylko teoretycznie disco polo nie może być poezją śpiewaną, bo zasadą disco polo jest prosty tekst. W sensie disco polo do Norwida, no to może być już trochę za dużo. Utarło się jednak, że poezja śpiewana to cichutkie granie barda z gitarą. I chociaż ja do bardów nic nie mam, też lubię, to jednak stagmatyzuje to trochę ten gatunek. Dlatego dzisiaj spróbuję go trochę odczarować. A ponieważ nie ma tutaj żadnych konkretnych zasad muzycznych, to ten odcinek będzie bardziej przeglądem różnych przykładów poezji śpiewanej. Z małym lokowaniem własnego produktu na koniec, bo poezja śpiewana to moja muzyka. Aktualnym, najbardziej rozpoznawalnym twórcą poezji śpiewanej jest jedyny i niezastąpiony Grzegorz Turnau, krakowski wokalista, pianista i kompozytor, który właśnie specjalizuje się w poezji śpiewanej i piosence poetyckiej. Oprócz słynnego To tu, to tam i Brackiej ma w swoim dorobku kilkanaście albumów muzycznych. Prezentuje styl muzyczny turnauowski. Taki trochę współczesny Marek Grechuta, trochę jazz, a trochę... No właśnie, on jest tak bardzo charakterystyczny, że ciężko go określić jakimś jednym gatunkiem. Korzysta z poezji różnych epok, bo w jego piosenkach znajdziemy i Leśmiana, i Szekspira, i współczesnych twórców. Najchętniej dałabym tutaj teraz dwadzieścia przykładów jego twórczości, no ale cóż, będzie jeden.
Sam nie rozumiem, skąd to mi się bierze, że jestem mitologiczne zwierzę, ni to świniobyk, ni to kotopies, w ogóle z innych stron.
Idę powiedzmy wieczorem z Arturem, nagle księżyc wschodzi nad murem. Artur ostrzega, bo dobry kolega, nie patrz, a ja jak bóbr. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal.
Wspomniałam o Marku Grechucie i niewątpliwie jest on bardzo ważną, o ile nie najważniejszą postacią dla tego gatunku. Tak jak Turnau, pochodził on z kręgu krakowskich muzyków i był silnie związany z piwnicą pod Baranami. Lubił piosenkę poetycką i poezję śpiewaną, do której tworzył muzykę w różnych stylach. Sam też często pisał swoje własne teksty. Jego twórczość bardzo silnie weszła do kanonu polskiej piosenki i jego utwory są no, dość często coverowane.
A nasze cienie wśród martwych pni wieszają zorze. Dziwnie się srebrzysz, aniele mój, w tęczowym piórze. Nade mną góry, wieżyce miasta, nade mną błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp. I twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam. Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp. I twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam. Błękitne, szerokie okna i jasne smugi od lamp. I twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam.
Łąki Łan znacie? Ta elektro-rockowo-funkowa grupa chwyciła Tuwima i jego wiersz Szczęście i zrobiła z tego numer Wygon, który znalazł się na płycie Łąki Łanda. I to wcale nie jest takie dziwne, jak może się wydawać na pierwszy rzut ucha. Jeśli uważaliście na lekcjach języka polskiego, to wiecie, że Tuwim to nie tylko stoi na stacji Lokomotywa i Ptasie Radio. Tuwim to przede wszystkim dorosła poezja i to taka, w której często nie certolił się z kwiecistymi metaforami do opisywania społeczeństwa, świata i ludzi. Dlatego też jego twórczość no, dość często była podstawą rockowych protest songów. Ale miał być Łąki Łan, to macie Łąki Łan.
Nie ciekaw jestem świata, ogromnych, pięknych miast. Nie więcej one powiedzą, jak ten przydrożny chwast. Przydrożny chwast. Przydrożny chwast. Przydrożny chwast. Przydrożny chwast. Nie ciekaw jestem ludzi, co nauk zgłębili sto. Wystarczy mi pierwszy lepszy, wystarczy byle kto.
Z takich hiciorów to mamy na przykład przepiękny, chociaż przememłany w każdą stronę wiersz Wisławy Szymborskiej Nic dwa razy. Występował on na przykład w repertuarze Łucji Prus, ale też Maanamu. Swoją drogą niby nic dwa razy się nie zdarza, z wyjątkiem tego wiersza w piosenkach, który zdarzył się już jakieś tysiąc razy. No ale skoro tak, to posłuchajmy sobie tych dwóch utworów. Najpierw Łucja Prus.
Nic dwa razy się nie zdarza i zapewne z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno.
A teraz totalnie inna wersja Kory i Maanamu.
Nic dwa razy się nie zdarza i dlatego z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch tych samych spojrzeń w oczy. Nie, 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 nie!
Oczywiście to nie jest tak, że jak poezja śpiewana, to tylko po polsku. Chociaż biorąc pod uwagę, jak ważny jest tekst w tych piosenkach, no to dobrze jest rozumieć dany język. Poezję do utworów wykorzystuje się na całym świecie, ale gatunek jako taki jest charakterystyczny dla polskiej i ogólnie około bałtyckiej kultury. A skoro tak, to nie może w tym zestawieniu zabraknąć Czesława Niemena i jego utworu Wspomnienie.
Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało sieni. Gdym wracał zdyszany ze szkoły.
Bardzo ciekawe muzyczne opracowanie wierszy znalazłam na płycie Moniki Borzym pod tytułem Jestem przestrzeń. To jest album w całości opatrzony poezją Anny Świrszczyńskiej. Jednak nie jest to ani miłosna ballada, ani prosty protest song. To takie dziwne, delikatne, miejscami wydaje mi się nawet trochę psychodeliczne i mroczne pokazanie kobiecej perspektywy z trudnych czasów wojny. Polecam przesłuchać w całości jakąś wieczorową porą, bo wrażenie jest naprawdę niesamowite.
Mój bardzo miły, muszę cię pożegnać. Muszę odejść i znów będę sama. Odbiorę ci moje ciało, splątane z twoim w uścisku sennego szczęścia.
Nikt z ludzi tego ode mnie nie żąda.
I na koniec, jak zapowiedziałam, małe lokowanko, bo poezję śpiewaną sama tworzę, a na dodatek w zeszłym roku wydałam swój pierwszy album z tą muzyką. Kompozycje są w stylu taki trochę jazz, trochę pop, ale przede wszystkim ja. Dlatego teraz posłuchajcie już dzisiaj ostatniego utworu, którym będzie Bunt Anioła do słów Jana Brzechwy z moją muzyką. Jeśli Wam się spodoba, to zapraszam do przesłuchania całego albumu. A jeśli już w ogóle szał, to oczywiście możecie kupić też płytę. Linka daję w opisie.
Był sobie anioł, jak to anioły, snuł się pogodny, dobry, wesoły. Gdy kogoś spotkał, pierwszy się kłaniał, brał cudze dzieci do potrzymania. Nie klął, bo nie miał tego w zwyczaju, pomagał paniom wsiąść do tramwaju. Biednym nie szczędził, nigdy jałmużny, słowem uczynny był i usłużny. Lubił w kolejce stanąć, by wreszcie móc ją odstąpić jakiejś niewieście. Chętnie pożyczał forsę, a potem już jej nie żądał nigdy z powrotem. Znano go dobrze w każdym urzędzie, bo ludziom sprawy załatwiał wszędzie. A gdy na weekend fruwał do niebka, chętnych zabierał z sobą na łebka. Mówiono o nim głupi, bo głupi, chcesz mieć lodówkę, anioł ci kupi. Bilet w Orbisie, paszport, mieszkanie, anioł załatwi, anioł dostanie. A on z uśmiechem pił owoc płynny i był usłużny, tudzież uczynny. Z uśmiechem siedział sobie przy piwie i aureolę chował wstydliwie.
I to tyle na dzisiaj. Czytajcie poezję, słuchajcie poezji, bo mądre rzeczy tam piszą. Zazwyczaj. Jeśli film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Wszystkie utwory, które się dzisiaj pojawiły, są już w całości do posłuchania na naszej muzowej playliście. Linka macie oczywiście w opisie filmu. Ale zapraszam Was też oczywiście na muzowe social media, czyli Facebooka i Instagrama. Do zobaczenia!